Radio Natura.
Powrót do człowieczeństwa. Witam wszystkich słuchaczy w audycji Powrót do człowieczeństwa. Wita Was Hani. Na łamach tej audycji przedstawię człowieka duchowego. Człowieka, który nie urodził się z ustawy, lecz człowieka, który narodził się z miłości Stwórcy do kreacji. Człowieka, który nie jest numerem, lecz jest dziełem Stwórcy. Jest wielką energią stworzenia. Człowiek ten zawsze i wszędzie zna swoją wartość. Wie, że jest wielkim reaktorem miłości. Na początek człowiek i jego wolna wola. Czym ona jest? Skąd wychodzi? W naukach Kościoła naturalnego jest ona darem od duszy istnienia. Duszy, która kieruje się wiedzą z materialnego świata. Wolna wola jest też wynikiem umysłu. Umysłu, który swoje zrozumienie bierze ze świata materii. Jest też wynikiem sposobu myślenia, doświadczania, funkcjonowania oraz naszych wyborów.
Wolna wola jest konstruktem, który jest środowiskowy. Wpływ na nią ma środowisko, czyli planeta, miejsce, w którym żyje, gdzie się wychowała, czyli gdzie dorastała. Wolna wola jest związana z materią. Wolna wola to kopiarz środowiska. Wolna wola nic nie stworzy, czego nie dotknęła wcześniej. Więc przychodzi refleksja, czy wolna wola jest wolna? Czy kopiarz jest wolny? Na poziomie materii tak. Może wybrać, co kopiuje. Może z całego wachlarza materii wyjąć coś, co w danej chwili ją przyciągnie. Przyciągnie jej uwagę i tym się będzie kierowała. Lecz na poziomie szerszego zrozumienia to, czy wolna wola jest wolna, skoro działa tylko na znanych jej schematach? Myślę, że nie, gdyż nie wymyśli czegoś, czego nie zna. Ona tylko naśladuje. Więc nasuwa się kolejne pytanie. Czy wolna wola dostała dostęp do naśladowania duszy? W naukach Kościoła naturalnego tak, dostała dostęp do wiedzy duszy. Tylko co jej po dostępie, jak ona ma swoje zrozumienie. Wszystko bierze przez zrozumienie środowiska, w jakim się wychowała, w jakim doświadczała.
Cóż jej więc po wiedzy duszy, jak i tak interpretuje poprzez świat materialnego istnienia. To tak jak dać człowiekowi rakietę kosmiczną, a on nie wie, co z nią zrobić. Nie umie otworzyć, wsiąść, odpalić, polecieć w kosmos, a co ważniejsze, wrócić i bezpiecznie wylądować. Więc czym jest ta wolna wola? W naukach Kościoła Naturalnego jest to wiedza, którą nabyliśmy przez cały okres naszego życia. I ta wiedza nic nie wymyśli więcej niż to, co ma w swoim archiwum, w swoich zasobach. Nie ma daru kreacji. Jest zawsze uczniem duszy, nigdy nie nauczycielem duszy. Jest odzwierciedleniem świata, który zna, w którym dojrzewała, lecz nie wykreowała. Wolna wola jest częścią człowieczeństwa, człowieka żywego. Więc jak ważne jest, z kim korelujemy, od kogo się uczymy, czego się uczymy i jak głęboka jest ta wiedza, z której czerpiemy. To właśnie od tego zależy nasze zrozumienie człowieczeństwa. To właśnie od wiedzy, jaką się kierujemy, zależy nasze godne życie. Każda istota człowiecza, która wysłuchała tej audycji ze zrozumieniem, w skupieniu, nigdy już nie będzie taka sama, jak przed audycją, gdyż ma szersze zrozumienie części swojego człowieczeństwa, jaką jest wolna wola każdego człowieka.
Z głęboką refleksją zostawia Was na cały tydzień poszukiwaczka prawdy Hani. Do usłyszenia. Powrót do człowieczeństwa.
Radio Natura.